Siema, bakteria Piknik T V. Przed nami ostatnia kolejka w tym roku. Kolejorz mimo zamkniętego sektora gości wybiera się do Zabrza specjalem. Wisła po raz drugi w tym tygodniu zagra z Polonią i po raz kolejny goście będą mogli pojawić się w klatce. W Gdańsku Lechia będzie gościła swoich przyjaciół z Wrocławia i może to być mecz o miano najgorszej drużyny w tym sezonie. Cracovia po raz kolejny wypełni sektor gości, tym razem w Gliwicach. Co ciekawe, to samo zapowiedzieli Arkowcy, którzy wybierają się na Ł K S, więc ja już nie przedłużam i zapraszam na rozkład jazdy. Nasze odcinki napędza P G Wear, pierwsza marka stworzona dla fanatyków. Na kod PIKNIK dostaniecie dziesięć procent rabatu na cały asortyment. Zmagania rozpoczniemy w Radomiu, gdzie o osiemnastej Warchoły zmierzą się z Gieksą. Na półmetku rozgrywek to Beniaminek z Katowic radzi sobie lepiej i po wygranej z Lechią zajmuje miejsce w środku tabeli. Radomiak dzięki dwóm przegranym z rzędu uplasował się w strefie spadkowej. Na trybunach jak zwykle zabraknie kibiców gości. Następnie przeniesiemy się na hit kolejki do Zabrza. O dwudziestej trzydzieści Górnik podejmie lidera rozgrywek z Poznania. Żabole wygrały pięć z ostatnich sześciu meczów i zajmują szóste miejsce w tabeli. Kolejorz nie przegrał ostatnich trzech spotkań i jakakolwiek zdobycz punktowa w piątek zapewni mu tytuł mistrza jesieni. W marcu mimo zamkniętego sektora gości w Zabrzu pojawiła się licząca ponad tysiąc osób grupa przyjezdnych z Poznania. Dzięki uprzejmości Torcidy tym razem będzie podobnie, ale hici drugi tydzień z rzędu ruszą na Śląsk specjalem. Podczas spotkania odbędzie się uroczyste świętowanie Barbórki, do czego swoje trzy grosze dorzucą ultrasi Górnika. Na zabrzańskiej arenie powinno pojawić się około dwadzieścia tysięcy kibiców.
Kibice, zapraszamy na mecz barbórkowy z Lech Poznań. Czekamy na Was. Dawać na Roosevelta. Jademy duć.
Dziewiętnastą kolejkę pierwszej ligi rozpoczniemy spotkaniem przedostatniej w tabeli Stali Stalowa Wola z Miedzią. Drużyna z Legnicy od trzech meczów nie jest w stanie pokonać swoich rywali, przez co spadła na trzecie miejsce w tabeli. Miedzianka na ostatni wyjazd w tym roku wybiera się transportem kołowym. Po wtorkowym meczu w Pucharze Polski czeka nas także druga odsłona pojedynku Polonii Warszawa z krakowską Wisłą. Wiślacy w lidze notują serię sześciu meczów bez porażki i zajmują obecnie szóste miejsce z pięcioma punktami przewagi nad rywalem ze stolicy. Armia Białej Gwiazdy ponownie pojawi się w sektorze gości przy ulicy Konwiktorskiej. W tygodniu pojawił się komunikat Wiślaków dotyczący braku zgody na samowolkę w zakupie biletów na sektory gospodarzy. W sobotę zarówno w Ekstraklasie, jak i pierwszej lidze odbędą się po trzy spotkania. Zaczynamy od meczu przyjaźni w Gdańsku. O czternastej czterdzieści pięć Lechia zmierzy się ze swoimi braćmi z Wrocławia. Będzie to pojedynek dwóch najgorszych drużyn obecnego sezonu, do tego notujących fatalne serie.
Lechia w Ekstraklasie nie wygrała aż od dziewięciu spotkań, a Śląsk od czterech. Oba kluby łącznie zdobyły tyle punktów, co jedenasty w tabeli Piast. Ewentualne zwycięstwo w tym spotkaniu może być zatem kluczowe w kontekście walki o utrzymanie. Na trybunach natomiast obie ekipy zasiądą wspólnie na trybunie zielonej i podobnie jak w lipcu we Wrocławiu będą mogli świętować trwającą od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku zgodę. Następnie przeniesiemy się do Łodzi, gdzie Widzew zmierzy się ze Stalą Mielec. Drużyna gospodarzy nie jest w najlepszej formie i w ostatnich pięciu spotkaniach zdobyła tylko trzy punkty. Co innego przyjezdni, którzy w ostatnich trzech meczach dwukrotnie wygrali i raz zremisowali, wychodząc na dwunaste miejsce w tabeli. Chłopcy ze Stali do Łodzi wybierają się transportem kołowym. Sobotę w Ekstraklasie zamknie pojedynek Rakowa z Beniaminkiem z Lublina. Ekipa z Częstochowy może pochwalić się serią ośmiu meczów z rzędu bez porażki, a dzięki wygranej w ostatnich minutach nad Widzewem zbliżyła się do lidera na trzy punkty. Motor możemy nazwać rewelacją jesieni, ponieważ Beniaminek dzięki wygranej w czterech ostatnich spotkaniach zajmuje obecnie siódme miejsce w ligowej tabeli. Fanatycy z Koziego Grodu powinni zakończyć rundę wyjazdową kompletem w sektorze gości w Częstochowie. Tego samego dnia zmagania w pierwszej lidze rozpoczniemy w Tychach, gdzie miejscowy G K S zmierzy się z Kotwicą Kołobrzeg. Obie ekipy w swoim dorobku mają po dwadzieścia siedem punktów i zajmują odpowiednio trzynaste i czternaste miejsce w tabeli. Obu drużynom w ostatniej kolejce udało się także przełamać długie serie bez zwycięstwa. Start spotkania o czternastej trzydzieści. Następnie będąca liderem rozgrywek Termalica zmierzy się z piętnastym w tabeli Chrobrym Głogów. O dziewiętnastej trzydzieści pięć Stal Rzeszów podejmie u siebie Górnika Łęczna. Stal nie jest obecnie w najlepszej formie i do sobotniego rywala traci trzy punkty. Górnicy do Rzeszowa wybierają się autokarami i zarówno oni, jak i gospodarze mobilizują się, aby godnie zakończyć dwa tysiące dwudziesty czwarty rok na trybunach. Niedzielę na boiskach Ekstraklasy rozpoczniemy od spotkania Piasta z Cracovią. Drużyna gospodarzy nie potrafi wygrać żadnego z pięciu ostatnich spotkań ligowych. Goście również trochę obniżyli loty i w ostatnich trzech meczach zdobyli tylko punkt. Wysoką formę trzymają natomiast fanatycy pasów, którzy wyprzedali wszystkie pakiety wyjazdowe na dziewiętnaście dni przed spotkaniem, dzięki czemu w Gliwicach zasiądzie komplet około tysiąca przyjezdnych. Piast również mobilizuje się do jak najliczniejszego stawienia się w młynie na ostatnim meczu w tym roku. Następnie na stadionie Cracovii Puszcza zmierzy się z Jagiellonią. Żubry dzięki wygranym trzech z czterech ostatnich ligowych spotkań wydostały się ze strefy spadkowej. Natomiast panujący obecnie mistrz Polski może pochwalić się serią aż siedemnastu meczów bez porażki we wszystkich rozgrywkach. Kibice Jagi oficjalnie nie pojawią się w Krakowie ze względu na wciąż zamknięty sektor gości. Niedzielę w Ekstraklasie zakończymy w Lubinie, gdzie o siedemnastej trzydzieści Miedziowi zmierzą się z warszawską Legią. Gospodarze zajmują obecnie trzynaste miejsce w tabeli, a w ostatnich trzech meczach zdobyli tylko punkt. O przełamanie będzie niezwykle trudno, ponieważ aż dziewięć ostatnich bezpośrednich spotkań kończyło się zwycięstwem Legii. Zagłębiu może pomóc fakt, że dla stołecznych będzie to czwarty z rzędu mecz wyjazdowy.
Mimo takiego maratonu należy spodziewać się kompletu przyjezdnych w sektorze gości. O atmosferę dodatkowo planują zadbać gospodarze z grupy Orange City Boys. Pierwszy niedzielny mecz pierwszej ligi rozpocznie się w południe w Siedlcach. Miejscowa Pogoń zamykająca tabelę podejmie u siebie Odrę Opole. Fanatycy Odry wybierają się na Mazowsze, aby wesprzeć piłkarzy w walce o zwycięstwo i wydostanie się ze strefy spadkowej. Następnie o czternastej trzydzieści rozpędzony Ruch Chorzów zagra na wyjeździe ze Zniczem Pruszków. Niebieska szarańcza będzie miała okazję ponownie wypełnić niewielką klatkę gości. O siedemnastej Wisła Płock spróbuje przełamać serię sześciu meczów bez zwycięstwa. Na drodze stanie im poznańska Warta, która notuje nie najgorsze wyniki w ostatnich spotkaniach. Młyn Petry z powodu zamknięcia trybuny za bramką przeniesie się na prostą. Rundę jesienną Ekstraklasy zakończymy w poniedziałek w Kielcach. O dziewiętnastej Korona zmierzy się z Pogonią Szczecin. Gospodarze na półmetku rozgrywek zajmują piętnaste miejsce z punktem przewagi nad strefą spadkową. Portowcy natomiast znajdują się w środku tabeli. W pierwszej lidze rundę zakończymy pojedynkiem drużyn aspirujących do awansu. W wyniku serii czterech meczów bez zwycięstwa w lidze Ł K S spadł na ósme miejsce w tabeli ze stratą trzech punktów do strefy barażowej. Arka natomiast prezentuje wysoką formę i ma szansę spędzić przerwę zimową na miejscu wicelidera. Arkowcy, jak to mają w zwyczaju, wybierają wyjazdy, na które mobilizują się bardziej, dzięki czemu na dwa tygodnie przed spotkaniem wyprzedali wszystkie miejsca w specjalu do Łodzi. Zapowiada się zatem, że wypełnią sektor gości Stadionu Króla do ostatniego miejsca. Dajcie znać, na jakie wy mecze czekacie. Kto wytrwał do końca, niech tym razem zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji. Jeśli jeszcze nie widziałeś, to sprawdź kibolskie relacje z ostatniej kolejki.